sześć minut będziemy oceniać jedną rundę, Aga.
Wszyscy są? Dobra, chodź. Już zrobiłam na dwie.
No, czekam, czekam. Chcę narysować koi.
Kuźwa, Żaneta napisała.
Koi chcę narysować. A nie ma.
Ej, piszcie teraz. Nie zdążyłam, no, Żaneta. Co coś zrobiła?
Oho.
Siemka raz, hejo. Ej, działa? Działa, dobrze.
Działa, działa, działa.
O Boże.
Co?
<laughs> To może źle, że działa. <laughs> O nie! Kuźwa.
Ja chcę rysować zwierzęta, ja chcę zwierzęta rysować.
Pogięło was? Ale pogięło was? O nie. Ja nie wiem, jak to narysować. Jezu, ja nie wiem, jak to narysować. <laughs> Ręka mi się trzęsie.
Jak narysować? Surykatkę szarą, kukła. Cicho, szara szury, szurykatka będzie. Cyk, cyk. O, kukła. Kto to wymyślił? Ej.
O Jezus!
Ja nie wiem, jak to narysować, ej, halo.
Co to jest?
Moje, moja wygląda bardziej jak duch, kurwa.
O! O Jezus! Ja... O Jezus! Kat! Jak możesz?
Cicho, prerię narysujemy.
O Jezus.
Jakieś kamienie.
O Jezus. O,
Przepraszam. dwa tysiące dwunaście.
o jest straszne.
Cicho, cicho. To jest jej ten. Aha, jeszcze zielone drzewko.
O Jezus. Ja powiedziałam, Jezu, siłę. O Jezus! Nie! Czy to się... Ja piejduję. Nie, to się nie da. Nie, ja nie mam siły. O, o Boże. O Jezu. O ja piejduję. Jaka ładna surykatka. Jak kuźwa. Jak wiewiórka wygląda. Jezu.
A ja się nie śmieję, bo moja wcale nie jest ładniejsza, kukła.
O, o Boże.
Ja wiedziałam, że tak będzie. Ja nie będę miała siły po tym, kuźwa, znowu. Czyj to był pomysł?
No twój! Masz ochotę na Scribble It, Banboy?
No bo pisali tu na czacie. O fuck. Ja mówię tak, jak narysować? Ej, zwierzęta to jest mistrzostwo, nie?
A czemu nie głosujecie? A nie, głosujecie.
<laughs> Leon, moja to jakiś robot. <laughs> O, o.
Yeti, Yeti!
Co?
Skąd on się tu wziął?
Co to jest? Ej, ty...
No surykatka szara, no co?
Ile, ile to, <laughs> ile to ma nóg?
A to nie jest noga.
A co? <laughs> Stasiowe, ty. Ja piejduję.
A ona kuca, Aga!
Kuca się podpiera na czym, kuźwa?
Na łapkach swoich, tylko...
O, o, przysięgam, nie, nie. O.
O, to wygląda jak trochę, jak przymrużysz oczy.
Znaczy, tak, jak przymrużysz oczy, no to tak trochę wygląda.
Pół dinozaur, pół surykatka, no.
No, ale tak, no, bym powiedziała nawet, no. No wygląda, no. Ale widzicie, niby nikt nie umiał narysować surykatki, jednak wszyscy jakoś tam narysowali. Znaczy, jak dojdziemy do Banboya, to się okaże. <laughs>
Czekaj, ja muszę zobaczyć, po kim ja jestem. Po Katie ja się wyciszam. I ciebie też wyciszam, bo nie chcę słyszeć twojego rechotu.
A skąd wiesz, że po Katie?
No nie wiem, bo tak chyba po kolei teraz idzie.
<laughs> Po rechotu.
A nie, to nie idzie po kolei.
To randomowo.
Ej, a ona na czubku drzewa, czy gdzie? W kosmosie?
To jest dziura!
Ona na latającym dywanie ona jest!
Ona wyszła z... Ona wyszła z dziury. Jak to wygląda? Bo się poryczę. O Jezu.
Ale ja się nie śmieję, bo moja nie jest lepsza.
Ja nie wiedziałam, jak narysować. Cicho bądźcie. Ej, poryczałam się, kuźwa. Cały ten... <laughs> Mysz. O Boże. O Jezus. Co to jest?
Ona ma buty, Aga, zobacz!
Ej, to mi to...
Ciżemki.
<laughs> To dziwnie wygląda.
A co to jest to niebieskie? Co to jest to niebieskie?
To mi...
Kapelusz może?
Ja pieprzę.
Ja czekam, aż moją zobaczycie.
Orzech, super orzech to mi. <laughs> To miał, to miał być orzech, noż ja pieprzę.
Niebieski?
<laughs> O, o Boże.
Jakaś nowa odmiana.
O Jezus.
Jak wiewiórka bardziej.
Ale ma cieniutkie nóżki, ty.
Surykatka.
Śmieszne. To się nie da, nie? O, poryczałam się. Przysięgam. Coś ten ban był i tak na końcu.
To dobrze, to dobrze.
<laughs>
Uwierzcie mi, to dobrze.
O. O.
Ale to z kształtów, to się nie liczy.
Liczy się, liczy się twórczość. No taka surykatka, tylko trochę niekształtna taka. Ej, wiecie, że ja zapomniałam...
Surykatka z wąsem.
No taka, taki ładny obrazeczek. Ej, wiecie, że ja ten? Że ja zapomniałam włączyć prośby? W sensie te...
Jakie prośby?
No ty, wiesz, nagrody, no. Bo przecież nie gramy w wizaże. O Boże.
Jakie nagrody? Aha, te nagrody. No.
Czekajcie, muszę włączyć.
Za punkty kanału?
No. Dobra, chyba są włączone. Jak coś. O Jezu, nie mam siły. O! Taka myszo surykatka.
Myszoskoczek. Nie, myszojeleń.
No, ale ładnie, ładnie, ładnie. Tu nawet kamyczek, patrzcie, jaki cieniowany. No bym powiedziała, no. Najbardziej mi się podoba. <coughs> Taka, taka ładna. No, taki ładny obrazeczek. O Jezu. To jest norka, nie kam...
To jest nor... <laughs>
<laughs> Aha.
No Aga, co ty norki nie poznajesz?
<laughs> No, no.
No.
<laughs> Pan, gdzie jesteś?
Nie mam je.
O Jezus. <laughs> Jaki uśmiech. Pokazuje dwa.
Ja nie wiedziałem, że one mają takie paszcze.
<laughs>
Ty, ona buzi chce dać komuś.
Ja pilnuję. Pokazała tej uśmiech numer pięć. Nie wierzę. <laughs> Foka brązowa? Ej, właśnie, to nie jest surykatka szara, bo ona jest brązowa. Oszukany. O Boże. Poiszczę się, nie? O. Szuro.
Szurukatka.
<laughs> Szurokatka. Która wygląda jak żółta, żółta żaba.
Bardziej jak królik, kurwa.
Wow.
Wow. Szurokatka. O, nie wierzę.
Taka od szurania, szuru, szuru.
<laughs> O Boże, nie. Bad boy, ja nie mam siły.
To ty miałaś taki pomysł, żeby zwierzęta rysować?
To nie ja.
No.
O Jezu. Nie mam siły. <laughs> O. <laughs> Co to jest?
Surogatka!
Jaki chłopek ty. Sam, sam się narysował, kuźwa, bo myśli, że jest szurokatką.
No mówiłem ci, że ona jak duch bardziej wygląda.
Nie, to jest zakolak. Kuźwa, myśli, że jest szurokatką, nie? Szura.
Głosować, głosować!
Ja pidoję. Patrzcie, ale narysował trawę, prawie drzewo, a kuźwa, chłop na polu. O, nie.
O!
O! O! Też. O. No.
To jest, to, to jest dobre, ja.
No, drugi, drugi ten, dru, drugi, drugi rysuneczek, który mi się tak bardzo podoba. No, a, a. No, ładnie. Widać, że się wam łapka nie trzęsła. Nie tak jak mi. <laughs> Kuźwa. Ej, to wygląda trochę jak foka, nie?
Oj tam.
No, ale ładnie. Mm. Ja pierkur. O. O. Pupu Panda i Big Berta.
O!
No, dwa rysuneczki. Co? <laughs> Co? O Boże.
Ale mam pomysła! A nie, już nie.
To mi opuścił? On <laughs> chyba się poddał. No weźcie, no kuźwa! No i co teraz?
No, pchło, szły pchły koło wody.
Jak to kuźwa narysować?
No i jak to narysować? A ja wiem. Nie tak? A dobra.
Jezus! Boże, kat, kuźwa. Uduszę cię. Kuźwa, uduszę, no uduszę, no. Aż mi się ręka zatrzęsła. To tak, tak wygląda. Ja czemu tu takie kolory są słabe? <laughs> Nie wierzę, nie? Albo nie, bo to ma być pchła.
Da się grubość pędzla zmienić?
Właśnie chyba to zmienili, że już chyba nie.
Da się, scrollem.
Serio?
Tak.
A poczekajcie, a czy jak te, dam to? O! Ona czeka na swoją ofiarę.
Tak, tak jest. Jezus! Ja pieprzę, kuźwa, długopis. O, kurby zapiał, no, kolejny. Czy wy jesteście normalni? Co myślicie? <laughs> Jezus, długopis.
Kurde, pokolorowałem całe, jasny queen.
O Boże. <laughs> O, ej, wy nie możecie tak straszyć, bo mi kuźwa ten, mi ręka się trzęs-, trzęsła. To jest pchła? To taki czarny?
A nie?
No pchła. <laughs> Boże. Kuciapy jedny. Ja pierkury. Hunt. <laughs> Dokładnie, hunt. O M G. A wiecie na przykład, że pchły siedzą w trawie i, i czekają... <laughs> Co to jest?
No pchła.
Jaka pchła, ty? Co jej cieknie? <laughs> O, y, że siedzą w trawie i czekają na swoją przynętę? Wiecie o tym? Na przykład podobno, zabita pchła, no, może? Podobno y, jak chodzą te jeże, to one łapią te pchły tam w tej trawie. Tak słyszałam. Nie, nie kleszcze, pchły. Powaga. O Boże. Pan powie, że nie mam... O. Jaka pchła. No pchła. Ma jakieś nawet takie macki wciągające. No, bym powiedziała, no pchła. <laughs> O M G. <clears throat> Jestem cała spłakana, nie? Aż dostałam kataru. Blum.
Przez pchłę.
<laughs> Blum. Oj. Co to? Co to tam ten, tam... Aha, że dziesięć. <laughs> Ja pierdolę. Stasiowe. Takie no, tiruriru, no. No niby tam, tam, no. Tiruriru. Ma trąbkę jak komar? Serio? Jezus! Oh, Boże, nie. No nawet w takiej grze mnie przestraszą, no. Długopisie ty z Marsa. O, kot i jego przyjaciel. <laughs> Ej, ale to nie ma być kot.
Jeździec. Koci jeździec.
Ej, koci, ko, ten pchła bez, bez głowy. <laughs> Jak siedzi na tym kocie. No przecież nie wierzę, nie? Ej. <laughs> Best friends, no dokładnie. Blablabla. Pchły. <laughs> Ej, to nie są pchły. Halo, Ban Boy. Umiesz odmieniać?
To jest kot z pchłami.
Ale jak z pchłami ty?
To jest...
Jak pchła? Pchły. Pchła.
No pchły się pchły i ich się rozmnożyły.
Kuźwa. Jak chciałam narysować dwa cycki, to mi na mnie krzyczeliście, że ma być jedna pierś, a nie dwie. Dziękuję za follow. Piękny kot, bebe. <laughs> Z, pry z pryszczami. O Boże, kot z pryszczami.
Jakimi kleszczami?
Z, z pryszczami!
A, ja usłyszałem kleszczami.
O. <laughs> Co to jest? Ej. Kuźwa.
Głosuję tak.
Niepokolorowany, no. Jest tylko jeden element, niepokolorowany, jest w nicości. Pluskwa. O Jezus. O nie, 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 nie mogę, nie. Blu. I no hit. Blu. <laughs> Co to jest? Ej, to jest naprawdę zadziwiające, jakie my mamy, wiecie, jakie my mamy, no i no hit. Że to jest pchła, a imitacja pchły? Niepokolorowany. I nie wiem, co to jest, jakiś chłopek machający do psa. Spojrzenie, właśnie, spojrzenie na świat, no. O Jezus! Ja pieprzę, no kurby zapiał, no. Kat. Ja mówię, kuźwa, co to się załączyło, nie? Oj. What is that?
No lupa i w lupie pchła.
<gasps> Lupa to jest, ja mówię, Boże, co to jest za kot dziwny. <laughs>
Co?
Myślałam, że to jest z tyłu kota, albo z góry, albo nie wiem.
Tył kota?
<laughs> No, tu ogon jest.
To gdzie, to, to gdzie ta pchła siedzi?
Nie wiem. <laughs> W tyłku. Tak, patelnia. <laughs> Ktoś smaży pchły na patelni.
Banboy? Nie ma Banboya.
Bo zatkało mnie trochę. Czemu ten kamień ma nogi?
Przepraszam bardzo, to nie są, to nie jest kamień, to jest pchła, która cicha na swoją, swo, swoją ofiarę w, w tym, no. Nie, coś czuję, że ja chyba w zwierzęta nie umiem.
Ozdobny.
<laughs>
Pchła większa od trawy.
Nie. O. O. Ej, pchła, no, to bym powiedziała. Ej, nawet szczegóły. Tak wygląda pchła. Tak właśnie wygląda pchła.
A czemu takie nie narysowałaś?
No właśnie, bo nie wiem, ale tak ona wygląda, no. <laughs> Bo właśnie moja pchła była w trawie. To jest taka angielska pchła. Taki rodzaj angielskiej pchły. No powaga, mówię wam, że pchły siedzą w trawie. No, taka, tak właśnie wygląda pchła. Pięknie. O, brawo! No i w końcu... Dobra, mnie się tam wytnie. Kto będzie czwarty, ten będzie trzeci. Big Berta pierwsze miejsce, brawo! Drugie miejsce pani Pupu Panda, brawo! I Katy trzecie miejsce, brawo!